Uczestniczę w rozmaitych konferencjach od początku wojny. Tak naprawdę one zaczęły się już późną wiosną 2022 roku i to słowo odbudowa, po angielsku recovery, reconstruction, jakby nabierało różnego znaczenia. No to wynika po prostu z tego, że ta wojna się jeszcze nie skończyła i w każdym tym momencie w czasie przez te minione 3,5 roku jakby mamy inny pogląd na to, jakie są szanse na zakończenie tej wojny i jaki jest optymizm związany z tą pełnoskalową odbudową. Ja reprezentuję ukraiński bank z polskim kapitałem. Jedyny polski bank w Ukrainie, KredoBank, który ma siedzibę we Lwowie, ale też pracuję w SGH, jestem kierownikiem Zakładu Liberalnej SGH. No i myślę, że to daje pewną perspektywę na miejscu, bo ja pracuję w Ukrainie od 18 roku, czyli jeszcze długo przed wojną, nawet przed pandemią. I to daje nam perspektywę na to, żeby widzieć, co się dzieje on the ground, prawda, po prostu w Ukrainie. Przygotowanie do tego, co będzie później, no musi się wiązać z tym, że Ukraina będzie terenem spokojnym, oczywiście niezawisłym i będzie krajem, który będzie miał gwarancję bezpieczeństwa. To są geopolityczne rzeczy, które jednak w dużym stopniu wpływają na to, w jaki sposób ta odbudowa będzie wyglądać. Polskie firmy są w Ukrainie już. Mówię, my każdego dnia odbudowujemy Ukrainę. KredoBank udziela kredytów rozmaitym małym i średnim przedsiębiorstwom, także tym funkcjonującym w trudnych strefach przy liniach frontu. I w związku z tym ta odbudowa trwa, ale jeżeli mówimy o tym, co będziemy robić w momencie, w którym będzie spokój, w którym ruskie rakiety nie będą już atakować ukraińskich miast i zabijać Ukraińców, no to do tego się przygotowujemy. Jesteśmy logistycznym zapleczem Ukrainy i chcemy być tym zapleczem po wojnie. W innych sektorach, IT, agro, wspomniana już logistyka, no to są te rzeczy, które będą naszą przewagą, to znaczy przewagą komparatywną polskich firm w Ukrainie.